Czy pracodawca może odmówić udzielenia zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem z artykułu sto osiemdziesiąt osiem Kodeksu pracy? W jakim terminie pracownik powinien złożyć wniosek o udzielenie takiego zwolnienia? Zgodnie z artykułem sto osiemdziesiąt osiem Kodeksu pracy pracownik wychowujący dziecko do lat czternastu, co najmniej jedno dziecko, ma prawo do zwolnienia z tytułu opieki nad dzieckiem w wymiarze dwóch dni lub szesnastu godzin w roku kalendarzowym z zachowaniem prawa do wynagrodzenia. Przywołane przepisy nie precyzują jednak, w jakim trybie należy udzielić takiego zwolnienia. Tryb udzielania takiego zwolnienia można opisać zatem w przepisach wewnątrzzakładowych lub jeżeli nie jest on określony w przepisach wewnątrzzakładowych, można powołać się na paragraf drugi rozporządzenia w sprawie usprawiedliwiania nieobecności w pracy oraz udzielania pracownikowi zwolnień od pracy. Zgodnie z tym paragrafem pracownik powinien uprzedzić pracodawcę o przyczynie zwolnienia oraz okresie nieobecności, jeżeli wcześniej jest mu znana taka przyczyna. Jeśli zatem pracownik planuje opiekę nad dzieckiem, powinien wcześniej uprzedzić o tym pracodawcę lub złożyć odpowiedni wniosek, jeżeli jest on określony w procedurze w firmie, a jeżeli nagle wystąpi potrzeba opieki nad dzieckiem, to nie ma podstaw, aby pracodawca odmówił udzielenia takiego zwolnienia pracownikowi.